Cztery role lidera. Jedną z tych ról jest także lider wizjoner. Na czym polega bycie wizjonerem, jeśli chodzi o lidera?
Kiedyś się mówiło, że lider, wizjoner to jest Martin Luther King, to jest Steve Jobs, to jest Zuckerberg, to są ci wszyscy, którzy powodowali wielkie innowacje, typu pan Ford, który zamienił konia na konia mechanicznego, czyli samochód. I bycie liderem, wizjonerem było zarezerwowane dla tych wielkich. Dzisiaj jak spotykam się z ludźmi w korporacjach, jak pytam się, czy ty jesteś wizjonerem, to mówi, ja nie założyłem tej firmy, ja nie mam takich pomysłów, ja tutaj chcę być tylko skromnym menadżerem. A ja bycie wizjonerem rozumiem zupełnie inaczej. Ja to rozumiem jako umiejętność zapraszania ludzi do większego obrazka, czyli do tej wizji, która jest w zespole, która jest w firmie, która jest u tego, powiedzmy, top lidera. To jest umiejętność powodowania, że ludzie chcą się zaangażować. To jest umiejętność słuchania i w odpowiedzi pokazywania takich aspektów naszego projektu, naszej wizji, naszej firmy, które będą ciekawe dla tego człowieka, żeby on powiedział, to jest dla mnie projekt, ja chcę się zaangażować, bo tylko wtedy on będzie zmotywowany, tylko wtedy on będzie gotowy bardziej się zaangażować, dać większy wysiłek, włożyć większy wysiłek w ten projekt i osiągnąć lepsze rezultaty. Wizjoner dla mnie pracuje z takimi trzema pytaniami. Po co mamy to zrobić? Po to, żeby znaleźć sens. Więc pytanie po co towarzyszy liderowi, wizjonerowi każdego dnia. Po co chcesz to zrobić? Po co jest dla ciebie to ważne? Po co mamy zrobić ten czy inne zadanie, ten czy inny projekt? Po co, po co, po co? No właśnie po to, żeby znaleźć sens każdej aktywności. Po drugie, pytanie co? Czyli co my chcemy osiągnąć? Jaka jest wizja końca? Dokąd my dążymy? Co jest efektem końcowym? Jaki problem rozwiążemy? Co? Czym my mamy się zająć? Co będzie tym, co da tę ostateczną wartość? I na końcu trzecie pytanie, co jest dla nas ważne w realizacji tego zadania? Ja mam w swoim kodeksie etycznym i w kodeksie naszej firmy wpisane, że nie wspieramy firm, które w jakikolwiek sposób wpływają negatywnie na życie człowieka. I to są branże, które z jakiegokolwiek powodu człowiekowi nie służą. Ja chociażby mi kładli nie wiem jakie pieniądze, nie biorę takiego zlecenia. Wczoraj odmówiłam klientowi gigantyczne zlecenie, gigantyczne pieniądze. Nie robię takich projektów, ponieważ to nie jest zgodne z moimi wartościami. Jak podnoszę jakość funkcjonowania firm i rezultatów, to tylko takich, którzy służą innym. Więc Pytanie trzecie, co jest ważne dla nas, na jakich warunkach chcemy zrealizować to zadanie, żebyśmy chcieli się zaangażować. Bo co z tego, że ktoś mi dzisiaj kładzie 1 000 000 złotych na stole? To nie powoduje, że ja ochoczo się angażuję w ten projekt. Dlatego powtarzając czy podsumowując ten temat lidera, wizjonera, po pierwsze po co? W poszukiwaniu sensu. Po drugie co? W kontekście wizji, zadania, konkretnego celu. I po trzecie, na jakich warunkach i z jakimi wartościami chcemy to zrobić. I wtedy ludzie zupełnie inaczej funkcjonują, wtedy ludzie się chcą angażować, wtedy ludzie widzą sens, więc uruchamiają swoją kreatywność. Dla mnie to jest lider wizjoner.